Znalazłam telefon Adama w kieszeni jego marynarki, gdy przygotowywałam ubrania do pralni. Nie miałam zamiaru grzebać w jego wiadomościach, naprawdę. Ekran rozbłysnął, pokazując powiadomienie od kogoś o imieniu Kasia z pracy. Kasia. Nigdy nie wspominał o żadnej Kasi. Palce same zjechały po ekranie, odblokowując telefon. Kod był datą naszego ślubu, co teraz wydawało się bolesną ironią. Wiadomości między nimi były jak pchnięcie nożem. Tęsknię za wczorajszym wieczorem. Kiedy powiesz jej prawdę? Zasługujesz na szczęście, Adam. Między nimi były zdjęcia. Jej uśmiech, jej ciało, wspólne selfie z weekendu, kiedy mówił mi, że jedzie na szkolenie do Poznania. Usiadłam na podłodze naszej sypialni, gdzie spędziliśmy siedem lat małżeństwa i po prostu patrzyłam na te słowa, aż zaczęły się rozmazywać przed oczami. Zima za oknem pasowała do lodowatego uczucia, które rozlewało się po moim ciele. Warszawa tonęła w śniegu, a ja tonęłam w kłamstwach własnego męża. Przejrzałam dalej. Rozmowy sięgały ośmiu miesięcy wstecz. Osiem miesięcy podwójnego życia. Osiem miesięcy, podczas których gotowałam mu niedzielny rosół. Pytałam o dzień w pracy i martwiłam się, gdy wracał późno. Żal mieszał się ze wstydem. Jak mogłam nie widzieć? Znaki były przecież wszędzie. Nowe koszule, które nagle zaczął kupować, perfumy, których wcześniej nie używał, późne powroty tłumaczone nad godzinami w kancelarii prawnej. Czułam się jak idiotka, ślepa i naiwna, podczas gdy cały świat zapewne widział, co się dzieje. Odłożyłam telefon dokładnie tam, gdzie go znalazłam. Wstałam i podeszłam do okna, patrząc na osiedle Żoliborz przykryte śnieżnym puchem. Ludzie szli chodnikami, niektórzy z siatkami z Biedronki, inni wyprowadzali psy. Zwykłe życie, zwykły dzień, ale dla mnie nic już nie będzie zwykłe. Adam miał wrócić za trzy godziny. Trzy godziny na decyzję, co zrobić z siedmioma latami, które nagle zamieniły się w kłamstwo. Mogłam urządzić scenę. Krzyczeć, płakać, wyrzucić jego rzeczy przez okno jak w amerykańskich filmach. Mogłam zadzwonić do jego matki, która zawsze mnie lubiła, opowiedzieć o wszystkim, upewnić się, że cała rodzina dowie się, jakim człowiekiem jest naprawdę. Mogłam też udawać, że nic nie wiem i planować w ciszy. Mój odwet, moje wyjście, moje nowe życie. Zrobiłam herbatę z cytryną i usiadłam przy kuchennym stole. Drewniana powierzchnia pamiętała wszystkie nasze wspólne śniadania, kolacje, rozmowy o przyszłości, o dzieciach, których jeszcze nie mieliśmy, choć staraliśmy się od dwóch lat. A przynajmniej ja się starałam. Adam najwyraźniej miał inne plany. Myśli krążyły mi po głowie jak oszalałe ptaki. Każde wspomnienie, każdy moment szczęścia wydawał się teraz podejrzany. Czy już wtedy mnie zdradzał? Czy w naszą rocznicę, gdy wręczał mi srebrny naszyjnik z grawerem, myślał o niej? Czy kiedy kochaliśmy się ostatni raz, porównywał mnie z nią?
Wyszłam z domu, nie zabierając kurtki mimo lutowego mrozu. Potrzebowałam, żeby zimno przeszyło mnie na wskroś, żeby ten fizyczny ból zagłuszył to, co działo się w mojej duszy. Szłam wzdłuż Wisły, mijając zamarznięte kałuże i patrząc na stalową wodę. Warszawa zimą jest bezlitosna, tak jak prawda, którą właśnie poznałam. Nie wiedziałam jeszcze, co zrobię. Wiedziałam tylko, że kobieta, która wróci do mieszkania, nie będzie już tą samą kobietą, która je opuściła. Milczałam przez tydzień. Siódmego dnia Adam spytał, czy coś się stało. Coś się stało. Wszystko się stało. Ale powiedziałam tylko, że jestem zmęczona, że może to wiosenna apatia, chociaż za oknem wciąż trwała zima. Przytaknął i wrócił do swojego laptopa. Nawet nie drążył tematu. Kiedyś by drążył. Zaczęłam obserwować go jak obcego człowieka, jak antropolog badający nieznane plemię. Rano golił się zawsze tym samym trymerem, kupował tę samą pastę do zębów od lat, pił kawę bez cukru. Mężczyzna z rytuałami. Mężczyzna, którego myślałam, że znam. Wszystkie te codzienne czynności nabrały teraz nowego znaczenia. Były częścią jego maskarady, idealnie odgrywanej roli męża. Sprawdzałam, dokąd wychodzi, co robi z telefonem, kiedy myśli, że nie patrzę. Zauważyłam, że zawsze kładzie go ekranem do dołu, że wychodzi na balkon, gdy dzwoni, że wraca do domu pachnąc miętową gumą, jakby próbował zatuszować inny zapach. Kiedyś ufałam mu bezgranicznie. Teraz widziałam wyraźnie każdą nitkę jego kłamstwa. Spotykała się z nią we wtorki i czwartki. Twierdził, że to wieczorne spotkania z klientami lub siłownia. Wracał wtedy inny, jakby lżejszy, jakby szczęśliwszy. To było najtrudniejsze do zniesienia. Widzieć, jak wraca do naszego domu z radością, której źródłem była inna kobieta. W pracy funkcjonowałam jak automat. Pracuję w bibliotece uniwersyteckiej na krakowskim Przedmieściu, katalogując stare manuskrypty. Praca, która wymaga cierpliwości i dokładności. Cechy, które kiedyś Adam we mnie podziwiał. Teraz te same cechy pozwalały mi przetrwać każdy dzień, segregując fakty w głowie tak samo metodycznie jak książki na półkach. Moje koleżanki zaczęły zauważać zmianę. Basia z działu literatury obcej zaproponowała kawę po pracy. Agnieszka, coś cię gryzie, możesz mi powiedzieć. Ale co miałam powiedzieć? Że moje małżeństwo okazało się fikcją? Że Adam, z którym planowałam przyszłość, prowadzi podwójne życie? Uśmiechnęłam się i powiedziałam, że to tylko przemęczenie. W nocy nie spałam. Leżałam obok niego, słuchając jego spokojnego oddechu i zastanawiałam się, czy śni o niej. Telefon trzymał teraz zawsze przy sobie, nawet w łazience. Pewnego razu, gdy brał prysznic, a telefon został na stoliku nocnym, walczyłam z pokusą, by znów w niego zajrzeć. Nie zrobiłam tego. Wiedziałam już wystarczająco dużo. Rozważałam konfrontację. Wyobrażałam sobie scenę. Ja spokojnie kładę przed nim wydruki wiadomości. Tak. Zrobiłam zdjęcia, zanim odłożyłam telefon tamtego dnia.
On blady, zaskoczony, próbujący kłamać, a potem przyznający się do wszystkiego. Co by powiedział? Że to nic nie znaczy? Że to tylko seks? Albo gorzej, że się zakochał? Każdy scenariusz wydawał się nie do zniesienia. Moja matka zawsze powtarzała, że małżeństwo to praca. Agnieszka, nie poddawaj się przy pierwszej lepszej kłótni. Mówiła, gdy Adam i ja kłóciliśmy się jeszcze przed ślubem. Zastanawiałam się, co by powiedziała teraz, ale nie mogłam jej o tym opowiedzieć. Od dwóch lat walczy z rakiem i ostatnie, czego potrzebuje, to martwienie się o moje problemy małżeńskie. Tymczasem Adam zdawał się nie zauważać mojej wewnętrznej burzy. Pewnego wieczoru przyniósł kwiaty, tulipany, moje ulubione. Bez okazji, powiedział z uśmiechem. Przyjęłam je, dziękując sztywno. Kiedyś taki gest rozgrzałby moje serce. Teraz zastanawiałam się tylko, czy to wynik wyrzutów sumienia, czy może tego samego dnia kupił kwiaty również dla niej. Byłam cieniem samej siebie, blednącym z każdym dniem. Przestałam dbać o to, co noszę. Po co się starać? On i tak patrzył przez mnie, jakbym była szybą. W lustrze widziałam kobietę, której nie poznawałam. Z podkrążonymi oczami, bladą, z włosami związanymi niedbale w kucyk. Gdzie się podziała pewna siebie trzydziestotrzylatka, która kiedyś planowała studia doktoranckie, marzyła o własnej galerii, kochała życie. W czwartek Adam powiedział, że wyjeżdża na weekend w delegację do Krakowa. Wiedziałam, że to kłamstwo, zanim jeszcze skończył zdanie. Skinęłam głową, powiedziałam w porządku i wróciłam do książki, której nie czytałam. Patrzyłam na litery, które układały się w słowa pozbawione sensu, podczas gdy w głowie formował się plan. Sobotni poranek był wyjątkowo zimny. Śnieg, który spadł w nocy, pokrył Warszawę białym całunem, a ja siedziałam w naszym mieszkaniu sama, z kubkiem wystygłej herbaty w dłoniach. Adam wyjechał wczoraj, zabierając małą walizkę i zapach swojej wody kolońskiej. Do Krakowa, jak twierdził. Do niej, jak wiedziałam. Podjęłam decyzję. Nie będę dalej żyć w kłamstwie. Nie będę udawać, że wszystko jest w porządku, gdy moje serce krwawi przy każdym jego uśmiechu, który nie jest dla mnie. Przez ostatnie dni zrobiłam coś, czego nigdy bym nie podejrzewała. Śledziłam swojego męża. Wiem, gdzie mieszka Kasia. Niewielka kawalerka na Mokotowie z widokiem na park. Widziałam, jak wchodzili tam razem, jak obejmował ją w drzwiach. Widziałam, jak całował ją tak, jak kiedyś całował mnie. Nie zamierzałam jednak urządzać scen. Nie stanę pod jej drzwiami, nie będę krzyczeć, nie zrobię z siebie ofiary w oczach sąsiadów. Jestem córką nauczycielki i inżyniera, wychowaną w przekonaniu, że problemy rozwiązuje się z godnością. A godność była jedyną rzeczą, której Adam nie zdołał mi odebrać. Zaczęłam od telefonu do Zosi, mojej najstarszej przyjaciółki jeszcze z liceum w Krakowie.
Nie widziałyśmy się od pół roku, odkąd przeprowadziła się do Gdańska, ale rozmawiałyśmy regularnie. Tym razem jednak nie wspomniałam ani słowem o Adamie. Zapytałam, czy mogłabym przyjechać na kilka dni. Oczywiście, wpadaj. Mam teraz wolne mieszkanie. Współlokatorka wyjechała na miesiąc do Hiszpanii. Odpowiedziała entuzjastycznie. Pierwszy krok zrobiony. Następnie otworzyłam laptop i zalogowałam się do naszego wspólnego konta bankowego. Przez siedem lat małżeństwa wszystko mieliśmy wspólne. Pieniądze, mieszkanie, kupione za kredyt, samochód. Teraz patrzyłam na cyfry na ekranie i kalkulowałam, ile potrzebuję, by zacząć od nowa. Przelałam połowę oszczędności na moje prywatne konto, założone jeszcze przed ślubem. Nie czułam się z tym komfortowo, ale wiedziałam, że to konieczne. Z szafy wyciągnęłam dużą walizkę, tę samą, którą braliśmy na wakacje do Chorwacji dwa lata temu. Spakowałam ubrania, książki, które dostałam od ojca przed jego śmiercią, rodzinne zdjęcia, te bez Adama, moje dokumenty. Patrzyłam na rzeczy, które zbierałam przez lata i zdawałam sobie sprawę, jak niewiele z nich naprawdę coś dla mnie znaczy. Ręce drżały mi, gdy pisałam list. Nie chciałam mu tego mówić twarzą w twarz. Nie ufałam sobie na tyle, by nie wybuchnąć płaczem albo nie dać się przekonać jego wymówkom. W liście napisałam wszystko. O telefonie, o wiadomościach, o tym, jak się czułam przez ostatnie tygodnie. Nie oskarżałam go, nie przeklinałam. Po prostu opisałam fakty i moje uczucia. Na końcu dodałam, że wyjeżdżam i proszę, by nie próbował mnie szukać. Zostawiłam mu papiery rozwodowe, które wydrukowałam z internetu. Niech wie, że tym razem nie chodzi o dramatyczny gest czy próbę zwrócenia na siebie uwagi. Przed wyjściem zadzwoniłam do mojej siostry Marty. Wyjeżdżam na jakiś czas, powiedziałam. Adam mnie zdradza. Nie wracam do tego domu. Cisza po drugiej stronie, a potem jej głos, spokojny i stanowczy. Dobrze robisz, Aga. Gdzie jedziesz? Kiedy powiedziałam jej o Gdańsku, zaproponowała, że podwiezie mnie na dworzec. Nie chcę, żebyś jechała sama w takim stanie, stwierdziła. Kiedy Marta przyjechała, wciąż płakałam. Nie z powodu Adama. Jego już opłakałam w ciszy naszej sypialni. Płakałam z powodu siedmiu lat, które poświęciłam komuś, kto nie zasługiwał nawet na siedem minut mojego życia. Płakałam nad marzeniami, które się nie spełnią. Nad dziećmi, których nie będziemy mieli. Nad wspólną starością, której nie doczekamy. Marta objęła mnie mocno, nie mówiąc nic. Zawsze taka była. Praktyczna, silna, ale czuła, gdy trzeba. Pomogła mi znieść walizkę po schodach. Zapakowała ją do bagażnika swojego małego Fiata. Kiedy odjeżdżałyśmy spod bloku na Żoliborzu, nie obejrzałam się ani razu. Ten rozdział mojego życia właśnie się zakończył.
Gdańsk przywitał mnie deszczem. Krople uderzały o szyby pociągu, gdy wjeżdżałam do miasta, które miało stać się moim nowym początkiem. Zosia czekała na peronie z parasolem i szerokim uśmiechem. Uściskałyśmy się mocno, bez słów. Zawsze tak było między nami. Rozumiałyśmy się bez zbędnych wyjaśnień. Jej mieszkanie znajdowało się w starej kamienicy na Dolnym Mieście, niedaleko Motławy. Niewielkie, ale przytulne, z wysokimi sufitami i drewnianymi podłogami, które skrzypiały przy każdym kroku. Pokój, który mi zaoferowała, miał okno wychodzące na wewnętrzne podwórko, gdzie stara jabłoń walczyła o przetrwanie między miejskimi murami. Czuj się jak u siebie, powiedziała Zosia, stawiając przede mną kubek gorącej herbaty z malinami. Zostań tak długo, jak potrzebujesz. Nie wypytywała o szczegóły, chociaż wiedziałam, że jest ciekawa. To jeszcze jedna rzecz, którą w niej kochałam. Szanowała granice. Tamtej nocy spałam bez snów, wyczerpana emocjonalnie i fizycznie. Pierwszy raz od tygodni nie czułam się, jakbym tonęła. Następnego dnia Zosia musiała iść do pracy. Uczyła polskiego w liceum niedaleko. A ja zostałam sama, próbując zrozumieć, co dalej. Telefon wyłączyłam jeszcze w pociągu. Nie byłam gotowa na konfrontację z Adamem, na jego wiadomości czy połączenia. Przez okno obserwowałam życie na podwórku. Starszą panią karmiącą gołębie, młodą matkę z wózkiem, grupkę dzieci bawiących się w chowanego. Zwyczajność tych scen działała na mnie kojąco. Świat nie zatrzymał się, mimo że mój świat się zawalił. Po południu zdecydowałam się wyjść na spacer. Gdańsk był dla mnie obcy, ale w tej obcości czułam dziwny komfort. Nikt mnie tu nie znał. Nikt nie patrzył ze współczuciem czy ciekawością. Mogłam być kimkolwiek chciałam. Przemierzałam wąskie uliczki głównego miasta. Patrzyłam na kolorowe kamieniczki, na turystów fotografujących fontannę Neptuna, na Motławę odbijającą światła miasta. Przy nabrzeżu usiadłam na ławce, chłonąc zapach morskiej wody. W Warszawie byłam zamknięta między betonowymi ścianami miasta i małżeństwa. Tutaj powietrze smakowało inaczej. Solą, wolnością, możliwościami. Wieczorem Zosia przyniosła butelkę wina i pizzę z pobliskiej pizzerii. Usiadłyśmy na małym balkonie, paląc papierosy. Nawyk, z którego zrezygnowałam po ślubie, bo Adam tego nie znosił. I patrząc na rozświetlone miasto. Dopiero wtedy zaczęłam mówić. Słowa wylewały się ze mnie jak rzeka. O zdradzie Adama, o tygodniach udawania, o decyzji ucieczki. Zosia słuchała, dolewając wina, gdy mój głos się łamał. Co teraz zrobisz? Zapytała, gdy skończyłam. Wzruszyłam ramionami. Nie miałam planu. Po raz pierwszy od lat nie miałam planu. Nie wiem. Znajdę pracę może.
Wynajmę coś, zacznę od nowa. Moja kuzynka Dorota ma małą księgarnię na Starym Mieście. Szuka kogoś do pomocy. Z twoim doświadczeniem w bibliotece. Poczułam, jak w moim sercu rodzi się maleńka iskra nadziei. Praca w księgarni. Książki zawsze były moim schronieniem, moim bezpiecznym miejscem. Może mogłyby być też moim nowym początkiem. Zadzwonię do niej jutro, powiedziała Zosia, ściskając moją dłoń. A tymczasem musisz coś zjeść. Wyglądasz jak cień samej siebie. Tej nocy, po raz pierwszy od odkrycia zdrady Adama, pozwoliłam sobie na łzy bez powstrzymywania. Płakałam w ramionach przyjaciółki, która kołysała mnie jak dziecko, szepcząc, że wszystko będzie dobrze. Nie wierzyłam w to jeszcze, ale pozwoliłam sobie na nadzieję. Następnego dnia włączyłam telefon. Był pełen wiadomości od Adama. Błagalnych, wściekłych, zrozpaczonych. Gdzie jesteś? Wróć, porozmawiajmy. To nie tak, jak myślisz. Jeśli nie wrócisz, to kocham cię, przepraszam. Przeczytałam wszystkie, nie czując nic poza zmęczeniem. Nie odpisałam na żadną. Zamiast tego zadzwoniłam do Marty z wiadomością, że jestem bezpieczna. Mama się o ciebie martwi, powiedziała. Powiedziałam jej, że pokłóciliście się z Adamem i potrzebujesz czasu dla siebie. Podziękowałam jej za dyskrecję. Nie byłam jeszcze gotowa, by powiedzieć mamie prawdę o moim małżeństwie. Nie w jej stanie. Późnym popołudniem poszłam z Zosią do księgarni jej kuzynki. Między wierszami mały, przytulny lokal pachnący nowym papierem i kawą, z kotem drzemiącym na parapecie i jasnymi regałami pełnymi książek. Dorota, kobieta po czterdziestce z kolorowymi okularami i włosami spiętymi w niedbały kok, uścisnęła moją dłoń i pokazała mi księgarnię. Potrzebuję kogoś na pół etatu, wyjaśniła. Głównie obsługa klientów, czasem prowadzenie wieczorów autorskich. Zosia mówi, że znasz się na książkach? Poczułam, jak kąciki moich ust unoszą się w pierwszym prawdziwym uśmiechu od tygodni. Może Gdańsk rzeczywiście mógł stać się moim nowym domem. Minęły trzy tygodnie, gdy Adam mnie znalazł. Pracowałam w księgarni, układając nowy transport książek na półkach, gdy usłyszałam dzwonek przy drzwiach. Podniosłam wzrok i zamarłam. Stał w progu w swoim eleganckim płaszczu z twarzą człowieka, który nie spał od tygodni. Przez moment pomyślałam, że to halucynacja. Część mnie wciąż go wypatrywała w tłumie, jak fantomowy ból po amputowanej kończynie. Agnieszka, powiedział cicho, jakby testował, czy moje imię wciąż ma dla niego znaczenie. Dorota zerknęła na mnie pytająco z zalady. Kiwnęłam głową, dając jej znać, że wszystko w porządku. Nie było, ale nie chciałam sceny w miejscu, które stało się moim azylem. Możemy porozmawiać? Proszę.
Dodał, widząc moje wahanie. Zostawiłam książki i wyszłam z nim na zewnątrz. Marcowe powietrze było rześkie. Niebo nad Gdańskiem czyste i niebieskie. Tak różne od mojego stanu ducha. Jak mnie znalazłeś? Zapytałam, gdy szliśmy wzdłuż ulicy Mariackiej. Marta, odpowiedział. Martwiła się o ciebie. Powiedziała, że pracujesz w księgarni w Gdańsku. Nie byłam zła na siostrę. Wiedziałam, że ta konfrontacja była nieunikniona. Prędzej czy później musiałam stawić czoła Adamowi i naszemu rozpadającemu się małżeństwu. Usiedliśmy w małej kawiarni na rogu. Adam zamówił espresso, ja herbatę. Jak obce osoby na pierwszej randce, niepewne, niezręczne. Patrzyłam na jego dłonie obejmujące filiżankę. Dłonie, które kiedyś znałam lepiej niż własne. Teraz wydawały się należeć do kogoś innego. Wróć do domu, powiedział w końcu. Tęsknię za tobą. To był błąd. Zakończyłem to z Kasią. Zakończył to. Jakby to było coś tak prostego jak wypowiedzenie umowy na telefon czy rezygnacja z subskrypcji Netflixa. Jakby można było wymazać miesiące kłamstw jednym zdaniem. Dlaczego? Spytałam. Nie musiałam precyzować. Wiedział, o co pytam. Westchnął, przeczesując włosy dłonią. Gest, który kiedyś uważałam za ujmujący. Nie wiem. To się po prostu stało. Pracowaliśmy nad sprawą razem. Zostawaliśmy po godzinach. Czułem się doceniany, podziwiany. W domu, w domu było inaczej. W domu była żona, która cię kochała. Powiedziałam cicho, bez złości. Zmęczenie przytłumiło moją wściekłość, pozostawiając tylko smutek. Wiem. I ja ciebie kocham, Agnieszka. Naprawdę. To był błąd, chwilowe zaślepienie. Wszyscy je popełniają. Słuchałam jego słów, próbując znaleźć w nich coś, co poruszyłoby moje serce, co sprawiłoby, że zechcę wrócić. Ale czułam tylko pustkę. Ten mężczyzna, którego kochałam przez siedem lat, który znał każdy szczegół mojego życia, każdy lęk i marzenie, teraz wydawał się obcy. Mam nową pracę, powiedziałam, zmieniając temat. Lubię Gdańsk. Powietrze, morze. To nie jest twój dom, przerwał mi. Twój dom jest w Warszawie. Ze mną. Pokręciłam głową. Mój dom przestał istnieć w momencie, gdy zdecydowałeś się mnie zdradzić. Nie chodzi tylko o Kasię, Adam. Chodzi o zaufanie. Zniszczyłeś je. Nie mogę wrócić i co wieczór zastanawiać się, gdzie jesteś, z kim rozmawiasz, czy znowu mnie okłamujesz. Możemy pójść na terapię, zaproponował, chwytając moją dłoń przez stół. Cofnęłam ją instynktownie. Ludzie przechodzą przez gorsze rzeczy i wychodzą z tego silniejsi. Patrzyłam na niego, na jego błagalne spojrzenie, na cienie pod oczami, na lekki zarost, którego wcześniej nigdy nie tolerował. Wyglądał na złamanego. Część mnie, ta słabsza, chciała go pocieszyć, powiedzieć, że wszystko będzie dobrze, ale nie mogłam. Nie tym razem.
Wyprowadzę swoje rzeczy do końca miesiąca, powiedziałam zamiast tego. Zostawię ci klucze u sąsiadki. Mieszkanie możesz zatrzymać albo sprzedać. Mnie wystarczy połowa. Więc to wszystko? Siedem lat i koniec? Tak po prostu? Jego głos stał się ostrzejszy, z nutą złości, której się spodziewałam. Nie po prostu, Adam. To ty zdecydowałeś o końcu, gdy zdradziłeś moje zaufanie. Ja tylko wyciągam konsekwencje. Wstałam, zostawiając niedopitą herbatę. Nie było więcej do powiedzenia. Adam również wstał, chwytając mnie za ramię. Pożałujesz tego, powiedział cicho. Nikt nie będzie cię kochał tak jak ja. Spojrzałam mu w oczy. Oczy, które kiedyś były moim całym światem. Masz rację. I mam nadzieję, że nikt już nigdy nie będzie mnie kochał tak jak ty. Wróciłam do księgarni z dziwnym uczuciem lekkości. Spodziewałam się, że ta konfrontacja mnie złamie, że widok Adama obudzi tęsknotę i żal. Zamiast tego czułam spokój. Jakbym w końcu odłożyła ciężki bagaż, który nosiłam zbyt długo. Dorota czekała przy ladzie z kubkiem gorącej herbaty. Wszystko w porządku? Zapytała, podając mi napój. Uśmiechnęłam się, przyjmując kubek. Będzie, odpowiedziałam. I po raz pierwszy od dawna naprawdę w to wierzyłam. Pierwsze prawdziwe ciepło przyszło do Gdańska w maju. Siedziałam na plaży w Brzeźnie, patrząc na Bałtyk mieniący się w słońcu. Piasek był jeszcze chłodny pod moimi stopami, ale wiosna wyraźnie przejmowała władzę nad światem. Wokół mnie ludzie spacerowali z psami, dzieci budowały zamki z piasku, młode pary trzymały się za ręce. Zwyczajne życie. Moje nowe życie. Znalazłam mieszkanie. Maleńką kawalerkę w starej kamienicy w Oliwie, niedaleko parku. Było w opłakanym stanie, gdy je wynajęłam, ale z pomocą Zosi i Doroty przemalowałam ściany, wstawiłam używane meble, powiesiłam zasłony. Z każdym gwoździem wbitym w ścianę, z każdą książką postawioną na półce, czułam, jak zapuszczam nowe korzenie. Powolne, ostrożne, ale mocne. Praca w księgarni okazała się moim zbawieniem. Dorota dała mi wolną rękę w organizowaniu działu literatury obcej i wieczorów poetyckich. Wieczory przyciągały coraz więcej ludzi, studentów z pobliskiego uniwersytetu, emerytów szukających towarzystwa, młodych profesjonalistów uciekających od korporacyjnej rutyny. Z niektórymi się zaprzyjaźniłam. Tomek, trzydziestoletni nauczyciel angielskiego, który przychodził na każde spotkanie z notesem pełnym pytań. Karolina, samotna matka dwójki dzieci, pisząca wiersze po nocach, gdy jej pociechy spały. Profesor Nowak, emerytowany historyk literatury, który zawsze przynosił domowe ciasto i opowiadał anegdoty o pisarzach, których znał osobiście. Adam dzwonił coraz rzadziej. Na początku były to codzienne połączenia. Błagania, obietnice, czasem groźby.
Potem, gdy zrozumiał, że nie wrócę, rozmowy stały się bardziej praktyczne. Mieszkanie sprzedaliśmy. Podzieliliśmy się pieniędzmi porówno. Rozwód przebiegł spokojnie, bez walki o majątek czy wzajemnych oskarżeń. Podpisałam papiery w małej kancelarii w Gdańsku, czując dziwną mieszankę smutku i ulgi. Siedem lat naszego życia sprowadzonych do kilku podpisów i pieczęci. Moja matka przyjechała do mnie w czerwcu, gdy jej stan zdrowia na to pozwolił. Wyglądała lepiej. Chemioterapia działała, jej włosy zaczęły odrastać. Spacerowałyśmy po plażach i parkach Gdańska, nadrabiając stracony czas. Nie pytasz o Adama. Zauważyłam pewnego wieczoru, gdy siedziałyśmy na moim malutkim balkonie, patrząc na zachód słońca nad dachami Oliwy. Uśmiechnęła się smutno. Bo widzę, że jesteś szczęśliwa. Prawdziwie szczęśliwa, nie tak jak w Warszawie. Spojrzałam na nią zaskoczona. Wiedziałaś? Wzruszyła ramionami. Matki zawsze wiedzą. Kiedy ostatnio byłam u was przed diagnozą, widziałam, jak na siebie patrzyliście, jak ze sobą rozmawialiście. To nie było małżeństwo, tylko jego fasada. Poczułam łzy napływające do oczu. Przez cały ten czas myślałam, że dobrze udaję, że nikt nie widzi pęknięć w naszym związku. Pustki, która rosła między nami długo przed pojawieniem się Kasi. Dlaczego nic nie powiedziałaś? Zapytałam cicho. Mama objęła mnie ramieniem. Bo musiałaś sama do tego dojść. Nikt nie może podjąć takiej decyzji za ciebie. Miała rację. Jak zawsze. Musiałam sama znaleźć odwagę, by odejść, by zacząć od nowa. I choć droga była bolesna, doprowadziła mnie tutaj, do tego spokojnego wieczoru, do poczucia, że znów oddycham pełną piersią. Poznałam kogoś, przyznałam po chwili. To nic poważnego. Jeszcze. Ale nie musiałam kończyć. Mama uścisnęła moją dłoń, uśmiechając się. To dobrze. Zasługujesz na szczęście. Jego imię to Michał. Architekt, który przyszedł na jeden z naszych wieczorów autorskich, by posłuchać czytania poezji Herberta. Wysoki, z ciemnymi włosami przypruszonymi siwizną mimo trzydziestki, z okularami, które ciągle zsuwały mu się z nosa. Rozmawialiśmy o książkach, o Gdańsku, o jego projektach renowacji starych kamienic. Nie wspomniałam o Adamie, o Warszawie, o rozwodzie. Nie dlatego, że chciałam coś ukryć, ale dlatego, że tamta historia należała do innego życia. Zaprosił mnie na kolację. Potem na spacer wzdłuż molo w Brzeźnie. Potem do kina na retrospektywę Kieślowskiego. Spotykaliśmy się raz w tygodniu, potem dwa razy. Nie naciskał, nie pytał o przeszłość. Jakby rozumiał, że potrzebuje czasu. A może on też niósł swoje blizny. Wszyscy je mamy. Pierwszy raz pocałował mnie podczas koncertu w Parku Oliwskim. Grali Chopina, niebo było pełne gwiazd, a ja poczułam motyle w brzuchu.
Uczucie, które myślałam, że umarło wraz z moim małżeństwem. Było inaczej niż z Adamem. Spokojniej, dojrzalej, bez szaleńczej namiętności, ale z głębokim zrozumieniem. Jesteś szczęśliwa tutaj? Zapytała mnie mama ostatniego dnia swojej wizyty, gdy odwoziłam ją na dworzec. Zastanowiłam się chwilę, patrząc na miasto, które stało się moim domem, na ulice, które nauczyłam się rozpoznawać, na ludzi, którzy witali mnie uśmiechem w piekarni, w księgarni, w parku. Tak, odpowiedziałam. Jestem szczęśliwa. I nie było to kłamstwo. Nie idealne szczęście z bajek, nie bezproblemowa egzystencja. Wciąż miałam dni, gdy budziłam się z płaczem, gdy tęskniłam za znajomymi kątami, gdy zastanawiałam się, czy mogłam zrobić coś inaczej. Ale każdego dnia było ich mniej. Każdego dnia czułam, jak moje nowe korzenie sięgają głębiej, jak moje nowe życie staje się coraz bardziej moje. Tamtego wieczoru, gdy wróciłam do domu po pożegnaniu mamy, zadzwonił telefon. To był Adam. Nie odbierałam jego połączeń od tygodni. Tym razem jednak podniosłam słuchawkę. Agnieszka. Jego głos brzmiał inaczej. Spokojniej. Przepraszam, że przeszkadzam. Chciałem tylko powiedzieć, że dostałem pracę w Londynie. Wyjeżdżam na stałe. To dobrze, odpowiedziałam szczerze. Życzę ci powodzenia. Cisza po drugiej stronie, a potem byłaś najlepszą rzeczą w moim życiu. Żałuję, że to zniszczyłem. Nie odpowiedziałam. Nie było potrzeby. Rozłączył się, a ja stałam przy oknie, patrząc na miasto rozświetlone nocnymi lampami. Na moje miasto, moją przyszłość.